Cześć! W ostatnim teście klasy A opowiadałem o jej metamorfozach. Na początku producent twierdził, że A-klasa musi być minivanem, a klienci twierdzili inaczej i chętniej kupowali klasyczne kompakty od Audi i BMW. W końcu Mercedes dał za wygraną i w poprzedniej generacji A-klasa też stała się hatchbackiem. Ale pomysł na luksusowego minivana nie został porzucony. Niemcy uznali, że jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. I powiedzieli klasa B. Spośród tak zwanej niemieckiej trójcy Mercedes miał chyba najbardziej szalone pomysły. Weźmy takie Audi. Audi produkuje z grubsza sedany, hatchbacki, kombi i SUV-y w różnych rozmiarach. BMW, pomijając niezbyt lubianą serię 2, mniej więcej to samo. A Mercedes? Pick-up, gigantyczny SUV klasy S, minivan w wersji AMG, tak, mówię to o klasie R63 AMG, luksusowy duży van, czterodrzwiowy coupé. Jednocześnie w całym swoim byciu premium Mercedes produkuje też samochody do ciężkiej roboty, ciągniki siodłowe, samochody dostawcze i tak dalej. I robi też minivana z segmentu C, luksusowego, jak to Mercedes i w końcu ładnego. A czym się różni od klasy A? Stylistyką, no bo przecież nie wymiarami. Długością i szerokością prawie się nie różni. No, wysokością jedynie, która wynosi 156 cm, czyli aż o 12 cm więcej niż w klasie A. Zresztą sprawdźcie sami. Link do naszej porównywarki samochodów w opisie tego filmu. Aha, różni się też średnicą zawracania. Klasa B potrzebuje 40 cm więcej. Z kolei w porównaniu do poprzedniej generacji klasy B nowość ma większy rozstaw osi o 3 cm, co powinno pomóc przejść test dwumetrowca. Ma też trochę niższe opory aerodynamiczne. Co prawda klasa B wygląda premium już z zewnątrz, ale jeśli mielibyśmy ją kupić na przykład zamiast Golfa Sportsvana, to właśnie dla jej wnętrza. Deska rozdzielcza jest niemal identyczna jak w klasie A. Przed oczami mamy dwa ponad 10-calowe ekrany połączone jedną taflą szkła, czy też tworzywa. Wszystko wygląda naprawdę dobrze i tak jest też w dotyku. Materiały w większości są bardzo dobre. Zadbano nie tylko o miękkie tworzywa, ale też o ich dobre spasowanie. Posłuchajcie. Minimalne odgłosy plastików. Kompletnie nic. Kompletne nic. Kompletne nic. Jest też ciemna strona podobieństwa do klasy A.
Wiecie, klasa B jest przecież minivanem, więc musi być bardziej praktyczna, musi zaoferować więcej schowków. Tymczasem jedyna różnica, którą udało mi się znaleźć, bo te wszystkie schowki oczywiście już widzieliśmy w klasie A, jedyna różnica to wielkość schowków w drzwiach. Wydaje mi się, że schowki w klasie B w drzwiach właśnie są odrobinę większe. Zabrakło może jakiegoś spektakularnego schowka tutaj na konsoli, no chyba że uznamy, że to wgłębienie na head-up display jest fajnym pomysłem do na przykład odłożenia telefonu. Test dwumetrowca w minivanie to czysta formalność, więc cóż mogę powiedzieć, nad głową miejsce jest pod dostatkiem, jeszcze dwa palce wolnej przestrzeni, pomimo że mamy tu okno dachowe, które zabiera mnóstwo miejsca. Ja siedzę 10 cm wyżej niż w klasie A i to jest też dobra wiadomość, ponieważ ja nie lubię za bardzo leżeć na asfalcie. Także myślę, że każdy tu dla siebie znajdzie odpowiednią przestrzeń. Widzicie, że regulacja kierownicy jest w bardzo dużym zakresie. Regulacja fotela jest w pełni elektryczna, jak to w Mercedesie. Tutaj na drzwiach wszystko możemy poustawiać. Zagłówek również daje się wyciągnąć wystarczająco wysoko. Nie znalazłem tu niestety możliwości regulacji miejsca mocowania pasa bezpieczeństwa. Poza tym uwag brak. Przypomnę tylko, rozstaw osi w porównaniu do poprzedniej generacji wzrósł o 3 cm, natomiast miejsce nad głową, dzięki temu, że mamy tu wyżej poprowadzoną linię dachu, jest również o ponad 3 cm wyżej. I to rzeczywiście działa. Nad głową mam tutaj dwa palce wolnej przestrzeni, przed kolanami no jeszcze parę wolnych centymetrów, więc wszystko się zgadza. Popatrzcie, ile przestrzeni jest również tutaj na stopy. Można tu wejść dosłownie w butach narciarskich i jeszcze zatańczyć, więc wszystko jest dobrze, chociaż nie wszystko. Właśnie przesiadając się na prawą stronę, zauważam kolejny problem związany z tym, że ten samochód jest no, poniekąd pochodną klasy A, a więc bardzo wiele minivanów na rynku jednak oferuje z tyłu płaską podłogę. Tutaj mamy tunel, który się oczywiście przyda, jeśli zechcemy zakupić ten samochód z napędem na 4 koła, ale w tym akurat przypadku z napędem tylko na przód jest to pewne utrudnienie dla piątej osoby. O ile ona oczywiście tutaj zechce siedzieć, bo kanapa jest wyraźnie <laughs> wyprofilowana pod dwie osoby, które tutaj będą podróżowały bardzo komfortowo. Popatrzcie, jaka jest potężna regulacja na wysokość zagłówków. Popatrzcie na różne komfortowe udogodnienia, kubeczki w ten sposób, miękki podłokietnik, oczywiście mocowanie Isofix, oczywiście światełka po obu stronach, osobne okno dachowe, nagłośnienie tuż za głową, więc tutaj gadżetów naprawdę nie brakuje. Warto też wspomnieć o praktycznym wymiarze. Mamy tu siateczkę raz, dwa, mamy tu taki sobie Niezbyt praktyczny może, ale drobny schowek. Mamy osobne nawiewy na tył. Po otwarciu widzimy jeszcze jeden mały schowek i dwa wyjścia USB, dwa porty. Popatrzcie, to już jest ten nowy format. Trzeba dokupić kable. Mamy też bardzo pojemne schowki w drzwiach. Bagażnik w klasie B jest oczywiście znacznie większy niż w klasie A. Dokładnie różnica wynosi 75 litrów, a więc mieści on 445 litrów. Po złożeniu oparć tylnej kanapy będzie to nawet 1540 litrów. Popatrzcie, bagażnik jest bardzo ustawny, pełny różnego rodzaju praktycznych dodatków, takich jak siateczka z jednej czy z drugiej strony, takie jak na przykład taka gumka do mocowania bagaży, haczyk z jednej strony, haczyk z drugiej strony. Również mamy tu opcjonalną zapewne taką dodatkową matę, która jest dwustronna, ta jest taka do wożenia psa, załóżmy. Tutaj pod podłogą widzimy, że po pierwsze podłogę możemy ustawić na dwóch różnych wysokościach, jeśli ktoś potrzebuje paru ekstra centymetrów. A pod podłogą widzimy sprzęt audio i jak widać kompresorek, ale też dodatkowe elementy wyposażenia, czyli jeszcze bardziej praktyczna siateczka do zamocowania na podłodze. I tak to wygląda. Minivan praktyczny być musi i ten taki jest. Warto też zajrzeć pod maskę. Testujemy wersję z debiutującym dwulitrowym dieslem, bardziej ekonomicznym, czystszym, bardziej kompaktowym i lżejszym. Dostępny w 150 i 190 konnej odmianie. My testujemy tą słabszą, ale moim zdaniem bardziej niż wystarczającą. Nowością jest też 8-biegowa automatyczna skrzynia biegów. O pokrewieństwie klasy A i klasy B już powiedziałem parę razy w tym filmie i tu we wrażeniach z jazdy muszę do tego też wrócić, bo tak jak mi się to pokrewieństwo podoba w przypadku projektu wnętrza, w przypadku tego, jakie zostały dobrane materiały wykończeniowe, czy też przykładowo w przypadku tego, jaka tu jest elektronika. Tak, jeśli chodzi o wrażenie z jazdy, to nie życzyłbym sobie, żeby klasa B jeździła tak jak klasa A. Jeśli nie oglądaliście mojego testu klasy A, to przypomnę, układ kierowniczy bardzo precyzyjny, bardzo sportowy i bardzo dobry i taki chciałbym mieć w klasie B. I taki tu jest, to od razu zdradzę. Natomiast cała reszta, samochód zbyt twardo zawieszony, zbyt mało komfortowy, co da się wytłumaczyć w przypadku klasy A, która jest skierowana do młodszego odbiorcy. Natomiast w przypadku klasy B, która jednak jest samochodem rodzinnym, no niestety musimy tutaj mieć bardziej komfortowe zawieszenie i musimy tu znaleźć ten właściwy kompromis pomiędzy dobrym prowadzeniem się po drodze, a jednak połykaniem tych drobnych nierówności. I pojechałem do Warszawy po odbiór tego samochodu, odebrałem auto, pierwsze kilometry po Warszawie, wyjechałem za miasto, wiedziałem, tak, to jest to. Oni poszukali tego kompromisu, oni ten kompromis dobry znaleźli i ten samochód nawet w trybie sportowym, bo tu mamy tryby, Możemy wybierać spośród Eco, Comfort, Sport, jest też tryb Individual. Możemy tam w ramach tego trybu ustawiać silnik, nawet ESP możemy ustawić w trybie sportowym w klasie B, w rodzinnym samochodzie. Silnik, zawieszenie i układ kierowniczy również zmienia swoją charakterystykę, więc to wszystko da się dopasować do humoru, aktualnych potrzeb kierowcy. Natomiast nawet w trybie sportowym tym samochodem jeździ się przyjemniej i nie tak bardzo bezpośrednio taczkowato jak w klasie A, więc jazda tym samochodem jest moim zdaniem o wiele bardziej przyjemna. A już nie mówię o trybie komfort, który co prawda nie sprawia, że myślimy, że tutaj mamy pneumatyczne zawieszenie, bo oczywiście nie. Natomiast tryb komfort jest jeszcze bardziej taki właśnie rozleniwiający, bo i mniejszy opór na kierownicy i wiele innych zmian, które właśnie sprawiają, że jazda tym samochodem jest po prostu taka beztroska, łatwa. I o to chodzi, bo tak powinno być w samochodzie rodzinnym. Druga sprawa, już znowu wracam do klasy A, dużo bardziej mi się podoba klasa B, wiem, że się narażam w tym momencie, ale naprawdę z uwagi na to, że ma inną koncepcję na to, jak usadzić wszystkich, tak? Bo jednak w klasie A kierowca jest kładziony na asfalcie, w samochodzie się prawie leży, no i tak to działa, bo tak musi być. Natomiast we wszystkich tych vanach, suwach i tak dalej, kierowca jednak mimo wszystko bardziej siedzi, ma więcej przestrzeni nad głową, czuje się lepiej, co w przypadku dwumetrowców, szczególnie dwumetrowców, którzy jadą w trasę, jest naprawdę bardzo istotne. Więc ja się bardzo cieszyłem też, że ten samochód jest właśnie vanem, bo w trasie mi się to bardziej podoba, więc odnajduję się w nim jeszcze lepiej. Silnik. Wtedy testowałem benzynę, teraz jest diesel. Benzynę czasem tam trzeba było kręcić, żeby dała z siebie wszystko. Wtedy troszkę hałasowała, nie był to jakiś wymarzony dźwięk. Tutaj akurat kręcić silnika nie musimy, dlatego że to jest diesel dużej pojemności, znaczy 2 litry to jest duża pojemność w dzisiejszych czasach. Silnik, który radzi sobie na niskich obrotach, a jeśli już go wkręcimy, to rzeczywiście możemy powiedzieć, ok, mógłby być troszkę lepiej wyciszony, ale nie krytycznie, to jest tylko taka delikatna, nawet nie uwaga, tylko tak mówię, że nie jest to zupełnie odcięte, słyszymy ten silnik, ale uwaga, nie klekot, tylko pracę silnika słyszymy bardziej niż diesel sam w sobie. Więc powiedzmy, że zresztą co ja opowiadam. O, tak to słychać. No jest sobie silnik, nie ma na co narzekać. Ale co ciekawe, 150 koni to nie jest najmocniejsza wersja, a na mokrym asfalcie to co chwilę potrafi <laughs> zerwać przyczepność, więc ja nie wiem, po co komu mocniejsza wersja, bo ten samochód, no chyba że się naładuje pełny bagażnik, 5 osób na pokładzie i wtedy więcej mocy się przyda, ale naprawdę 150-konna wersja moim zdaniem jest w zupełności wystarczająca. Ten samochód jest naprawdę przyjemny w prowadzeniu i można by powiedzieć, że nawet Szybki. Jedna rzecz tylko, która no, w sumie staje się już takim wspólnym elementem wielu nowoczesnych samochodów, to jest to, że on potrafi być troszkę za bardzo ospały, dlatego nie korzystam z trybu Eco, bo wtedy tam jest to widoczne jeszcze troszkę bardziej. Wciskamy gaz i troszkę to dłużej trwa, niż bym chciał. W sportowym trybie troszkę mniej. Również widać to po tym, jak działa tryb, jak działa start-stop. Wciskamy gaz i ten ułamek sekundy to się budzi, to odpala, to jedzie. Czujemy to, nie powinniśmy tego czuć. To po prostu gdzieś tam w tle powinno działać, tak nie jest. Więc powiedzmy, że ta wspólna cecha wielu nowoczesnych samochodów, droższych i tańszych, szybszych i wolniejszych, to jest taka niezbyt bezpośrednia reakcja na gaz z uwagi na wszystkie te normy i CO2 i tak dalej. To wszystko, co zostało narzucone teraz na producentów. Także to mi nie pasuje jakby do tego, <laughs> że z jednej strony samochód jest naprawdę świetny, jeśli chodzi o moc, ale tą moc, żeby uzyskać, no to trzeba czasem chwilę poczekać. I na koniec ponarzekam, zresztą mówiłem o tym również w klasie A, kierownica jest w takim miejscu, bardzo złe miejsce dla kierownicy, powinno być gdzieś tutaj albo tutaj, żeby nie przeszkadzała mi i nie zasłaniała tego fragmentu ekranu, bo ekran wyświetla bardzo ważne informacje, ja z tego punktu widzenia tutaj fragmentu ekranu nie widzę niestety. I to powinni w następnej generacji klasy B w jakiś sposób uporządkować, przesuwając gdzieś kierownicę tak, żeby nie zasłaniała. No i to jest chyba jedyna uwaga większa do tego samochodu. Tak mniej więcej wyszło. A więc skoro to taki minivan, ale w sumie wywodzący się z kompaktu, a więc tak w sumie nie do końca od początku pomyślany jako minivan, co już w paru miejscach pokazałem, to dlaczego mielibyśmy go kupić zamiast tańszego, a bardziej praktycznego minivana z segmentu aut popularnych? Odpowiedź jest w konfiguratorze. Wyposażenie jest po prostu z górnej półki. Za nieco ponad 3000 zł możemy na przykład dokupić zestaw audio firmy Burmester. Za 1200 zł dokupimy rozszerzoną rzeczywistość dla MBUX, czyli już nie tylko nasz Mercedes będzie reagował na każde polecenie Hej Mercedes, co może się okazać wybitnie niepraktyczne, jeśli akurat tak masz na imię, ale też na wyświetlaczu może się pojawić obraz z kamery wzbogacony o wskazania nawigacji. Do tego dochodzi oczywiście mnóstwo opcji personalizacji, jak dodatkowe sportowe zawieszenie, sportowe fotele, pakiet AMG, duże okno dachowe i spora ilość kolorów i felg. Możemy też wybrać ogrzewanie postojowe, oświetlenie ambientowe, podświetlane listwy progowe, dywaniki AMG, podgrzewane i wentylowane fotele i całą masę podobnych rzeczy. Jest czym wybierać i jest czym podnosić cenę bazową, która akurat dla tego egzemplarza wynosi 150 tysięcy złotych. Nawiasem mówiąc, to jest o 9 tysięcy złotych więcej niż klasa A z identycznym silnikiem. I jeszcze raz nawiasem mówiąc, mimo że ten samochód jest całkiem dobrze wyposażony, to jednak jego finalna cena to 169 tysięcy złotych, więc wyjątkowo dostaliśmy testówkę, która nie jest wyposażona pod dach. Może i nie jest to minivan z krwi i kości i nie ma stolików z tyłu, ale jeśli przemawia do Ciebie wnętrze premium i elektronika premium I poszukujesz samochodu, który jest dosyć poręczny w mieście, czyli nie jest zbyt długi, a jednocześnie bardzo pojemny w środku, to po sprawdzeniu opcji A, jak Audi, i B, jak BMW, jest spora szansa, że zdecydujesz się na ofertę B, Mercedesa klasy B.